Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będzie o upadłości konsumenckiej, a konkretnie o tajemnej wiedzy w tej dziedzinie. Kiedy sypią się nasze finanse, niestety takich przypadków jest sporo, zaczynamy myśleć o upadłości konsumenckiej. Może nie od razu, ale w sytuacji, kiedy nie widzimy żadnego wyjścia, jawi się to jako bardzo dobre rozwiązanie. Do pozbycia się długów przez upadłość konsumencką będą nas zachęcać liczne kancelarie prawne, które taką dziedziną się zajmują. E, można powiedzieć, że jest wręcz istny wysyp takich instytucji, takich kancelarii. Niestety rzadko uzyskasz tam dobrą poradę, dobrą informację. Możesz dostać po prostu upadłość konsumencką w przypadku, kiedy nie dajesz sobie rady z, ze spłatą długów. Ale to jest troszeczkę tak, jakbyś szedł do dentysty i przy każdym bolącym zębie ów dentysta proponował ci wyrwanie. To nie na tym polega. Upadłość konsumencka ma wiele wad i słaba usługa częściej spowoduje to, że pogorszy swoją sytuację zamiast ją poprawić. Dzisiaj właśnie kilka takich sytuacji, przypadków z mojego doświadczenia, gdzie pokażę, jak ważna jest wiedza tajemna w tej dziedzinie, ale dodatkowo etyka. Historia pierwsza. Mieszkańcy Warszawy, byli przedsiębiorcy, długi na poziomie dwunastu milionów, dwie nieruchomości, apartament w Warszawie i dom pod Warszawą. Już te nieruchomości były opuszczone, no, musieli się wyprowadzić, bali się, że przyjdzie komornik. Na szczęście jeszcze to było niezamknięta sprawa, jeżeli chodzi o tytuł egzekucyjny. Ci państwo przyszli do mnie po upadłość konsumencką. Przejrzałem dokumenty, no serce się krajało, jeżeli mamy dwie nieruchomości oddać syndykowi, żeby sprzedał je handlarzom za niewielkie pieniądze. Zaproponowałem zupełnie in, inne rozwiązanie, aby te osoby podjęły walkę. Oczywiście no, wymagało to wcześniejszej analizy. Z treści ksiąg wieczystych i rozmów z klientami wynikało, że w obu przypadkach na nieruchomościach mamy kredyty frankowe, a to dawało szansę na wygraną w sądzie. W obu przypadkach sprawa już się toczyła, ale była we wczesnej fazie, czyli można było jeszcze powalczyć.
Pierwszy krok to zaangażowaliśmy do współpracy bardzo dobrą kancelarię prawną, która podjęła się prowadzenia ciągu dalszego tych spraw frankowych. Problemem było to, że klienci po prostu nie mieli pieniędzy na opłacenie kancelarii. Ale udało mi się jedną z tych nieruchomości zbyć. Dzięki temu ci klienci mieli środki na prowadzenie sprawy. Zbycie nieruchomości, która warta jest półtora miliona, a obciążona długami pięć milionów, nie jest takie proste, więc oczywiście mówimy o nietypowej formie transakcji, ale pamiętajmy, że ta nieruchomość już była opuszczona. Klienci nie mieli z niej żadnych korzyści, w związku z tym zmiana właściciela, która związana była też z uzyskaniem odpowiednich korzyści majątkowych, finansowych dla tych państwa, nie tylko rozwiązała problem, że ta nieruchomość zaczęła pracować, ale też oni uzyskali środki i na sprawę sądową, i na inne potrzebne czy niezbędne wydatki, no trochę stanęli na nogi. Co do drugiej nieruchomości, radziłem klientom, żeby ją zachowali, dlatego że tam jedynym wierzycielem był właśnie ten bank hipoteczny. Widziałem szansę na wygraną i tak się też stało. Był to kredyt już, który bank wyliczył na pięć milionów. Wygraliśmy bezapelacyjnie pierwszą instancję, czekamy teraz na drugą, ale też liczymy na sukces. Także w tym wypadku jedną nieruchomość udało się zamienić na określone pieniądze, natomiast druga będzie do uratowania i może tam z tej nieruchomości zostanie klientom milion czy dwa miliony złotych, bo jest to duży dom pod Warszawą, już w tej chwili w dobrym stanie, bo został wynajęty. To też udało mi się namówić klientów, żeby ożywili dom, który był dwa, dwa lata zupełnie pusty, opuszczony, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku jest wynajmowany za przyzwoite pieniądze. W tym konkretnym przypadku wygrała wiedza tajemna i etyka. Osoby, które do mnie przyszły w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zupełnie przegrane, okazało się teraz po czterech latach, że mają szansę wyjść z problemu z sporym majątkiem rzędu milion czy dwa miliony złotych. Oczywiście zostaną jakieś tam długi, ale umiem zrobić tak, żeby długi nie mieszały się z dochodem. To są właśnie różne działania antywindykacyjne, które pozwalają funkcjonować bardzo dobrze, nawet jeżeli długi daną osobę obciążają. Wystarczy założyć spółkę z o o, ale to już inny temat do rozmowy. Inny przykład, nazwałem tę historię Jak zostałem Rambo.
W dwa tysiące osiemnastym roku zgłosił się do mnie klient na dwa miesiące przed licytacją domu. Spojrzałem w księgę wieczystą, trochę się dowiedziałem na temat sytuacji tego klienta. Ów klient liczył, że uda mi się dogadać z wierzycielami. Było tam co najmniej dwóch wierzycieli, którzy prowadzili egzekucję. Znając możliwości finansowe tego klienta, no, nie widziałem szans, żeby się z nimi dogadać. Licytacja była tuż, tuż. W związku z tym uznałem, że w tym wypadku najlepszym rozwiązaniem będzie właśnie upadłość konsumencka. Bowiem pozwalało to uzyskać dodatkowe pieniądze ze sprzedaży domu, w którym mieszkał klient, właśnie jego żona i jego rodzina. W przypadku licytacji wyszedłby bez grosza, a po upadłości konsumenckiej dostałby ze sprzedaży tego domu określone pieniądze. Moja propozycja, aby w tym wypadku zrezygnować z próby restrukturyzacji i po prostu zgłosić się do sądu z upadłością konsumencką, absolutnie klientowi nie odpowiadała. Nawet taki tekst pozwolił sobie mi przesłać w mailu, a ja myślałem, że pan jest taki Rambo. O co chodziło? Jedną z metod obrony frankowiczów przed bankami nazwałem technikę Rambo. No to się ładnie sprzedawało, ładnie się to kojarzyło, no więc miałem w jego opinii być tym Rambo, a okazałem się niewartym takiego miana. No przyznaję, że trochę mnie wziął na ambit. Mówię, panie Janie, szansa, że uratujemy dom, jest bardzo mała, bo na tym właśnie klientowi zależało. Upadłość konsumencka oznaczała oddanie domu, a on nie mógł sobie na to pozwolić. Rodzina, żona i tak dalej. I powiedział, zróbmy wszystko, żeby ten dom uratować. Cóż, powiedziałem, szansa jest bardzo mała, ale możemy spróbować. Tylko, tak jak powiedziałem, niewielkie daje nadzieję, że się uda, ale teoretycznie może się udać. Tą technikę mogę Państwu zdradzić, ponieważ ona już jest nieaktualna. E, otóż, proszę Państwa, zrobiliśmy tak. W momencie, kiedy była licytacja komornicza, jednocześnie udało nam się wcześniej przygotować dwa wnioski o upadłość konsumencką dla pana Jana i jego żony, ponieważ obydwoje byli właścicielami nieruchomości.
Licytacja została przeprowadzona, był nawet kupujący, wylicytował jakąś tam kwotę, ale poprzez działania przedłużające te procedury sądowe, co nazywa się ładnie obstrukcją procesową, udało nam się nie doprowadzić do przybicia, czyli ta licytacja nie uzyskała jeszcze prawa ważności. W międzyczasie sąd ogłosił upadłość konsumencką jednej i drugiej osoby, co też nie było łatwe, ponieważ pan Jan był byłym przedsiębiorcą, więc tutaj mogło się to nam nie udać. Co zatem dalej się stało? Otóż w momencie, kiedy uprawomocniło się już wycofanie licytacji, kiedy sprawę w całości przejął syndyk, po paru miesiącach klienci złożyli wnioski o umorzenie postępowania upadłościowego. Wedle ówczesnej procedury w takiej sytuacji sąd nie miał wyjścia i musiał na taki wniosek wyrazić zgodę. W efekcie syndyk wywalił komornika, a my przez rezygnację z upadłości wywaliliśmy syndyka. Nieruchomość była czysta. I co nastąpiło? Nastąpiło później zabezpieczenie nieruchomości, czyli zmiana właściciela, tak żeby nie można było znowu jej zaatakować przez poprzednich wierzycieli. Do dzisiaj klienci w tym domu mieszkają. Ten sekret mogę zdradzić, ponieważ już w tej chwili on nie jest aktualny. Wedle procedury, która się zmieniła w dwa tysiące dwudziestym roku, w tej chwili, jeżeli upadły wnosi o umorzenie postępowania upadłościowego, to sąd może się na to nie zgodzić. Ale wtedy były inne zasady i sąd po prostu pomógł nam w oczyszczeniu nieruchomości i w utrzymaniu tego domu przez moich klientów. Jeszcze jedna historia, sprawa z ubiegłego roku, która trafiła do mojej kancelarii. Również nieruchomość, również egzekucja. Poprosiłem o księgę wieczystą, tym razem chodziło o mieszkanie we Wrocławiu. Okazało się, że jest już na tej księdze wieczystej cztery aktywne egzekucje. Poznałem historię sprawy. Okazało się, że wszystkie egzekucje prowadzone są prawidłowo, nic się nie wydarzyło takiego, co pozwalałoby skutecznie podważyć te tytuły egzekucyjne, więc sprawa wyglądała beznadziejnie. Zaproponowałem więc klientom upadłość konsumencką. Rozmawiałem dokładnie z mężem a właścicielem mieszkania była żona. No i ten pan powiedział mi: sorry, ale żona tego nie przeżyje. Nie zgadzam się, nie możemy pozwolić, żeby doszło do sprzedania mieszkania. Czy to jest przez syndyka, czy przez komornika. Sytuacja była z mojego punktu widzenia beznadziejna, ale właśnie tutaj znowu znalazłem szansę poprzez tą wiedzę tajemną, o której wspominałem. W tym wypadku nie mogę powiedzieć, jaka była sztuczka zastosowana, ale wszystkie te cztery egzekucje, które były w księdze wieczystej, po paru miesiącach zniknęły. Najpierw zostały umorzone tytuły egzekucyjne, potem zostały wykreślone wpisy. Mam przed sobą księgi wieczyste z tej nieruchomości. Jedną z trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mamy tutaj cztery tytuły: Altus, Hoist, Best jeden Fundusz i Best jeden Fundusz. Cztery tytuły siedzą sobie. Licytacja ma być parę miesięcy później. I mam tę samą księgę z pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Brak wpisów. Udało się, znowu zwyciężyła wiedza tajemna. Tym razem nie powiem, w jaki sposób udało mi się to osiągnąć. Wiadomo, że tajna broń jest skuteczna wtedy, jeżeli nie znają jej nasi wrogowie. Dlatego też wracając do upadłości konsumenckiej, to naprawdę jest dobra metoda pozbycia się długów, ale pod warunkiem, że trafią Państwo w odpowiednie miejsce. Najgorszym miejscem do szukania pomocy przy upadłości konsumenckiej, czy w ogóle przy zadłużeniu, są tak zwane sieciowe kancelarie antywindykacyjne. To są łapacze klientów. Nie ma tam żadnej wiedzy. Zwykle prowizją, którą uda się wyrwać od klienta, dzieli się trzy lub cztery podmioty. To jest właśnie taka sytuacja, kiedy przychodzimy do dentysty z lekko bolącym zębem, on nam zawsze proponuje wyrwanie. Bardzo Państwa przestrzegam przed korzystaniem z takich sieciowych placówek antywindykacyjnych. Nie ma nic gorszego w tej dziedzinie niż właśnie taki McDonald's, gdzie nie ma wiedzy, nie ma żadnej pomocy, nie ma żadnej porady, a tylko chęć wyciągnięcia pieniędzy. Jeżeli znajdą się Państwo w problemach finansowych i nie będą Państwo umieli sobie z tym poradzić, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdą Państwo pod filmem. Na wszystkie maile odpowiadam osobiście. Staram się to robić w miarę szybko. Dziękuję bardzo.